Spotykamy się w pierwszym dniu Patago. Co oznacza skrót?
Przegląd amatorskiej twórczości artystycznej gminy Ostrów.
Która to już edycja?
Już 24, także ten przegląd na stałe wpisał się w kalendarz gminnych imprez i dzieci czekają na niego i cały rok przygotowują się do tych artystycznych działań.
Tegoroczny przegląd amatorskiej twórczości artystycznej Patago rozpoczął się we wtorek 22 maja i trwał aż 5 dni. Spotkania rozpoczęły się od przeglądu małych form scenicznych, które to cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem i zgromadziły na sali Gminnego Ośrodka Kultury w Wysocku Wielkim blisko 400 osób.
Jest z nami dyrektor Przedszkola Publicznego w Lamkach. Co na dzisiaj przygotowaliście?
To była piosenka z tańcem Wróbelek Marcelek, ponieważ nasze przedszkole jest imienia Wróbelka Elemelka, w związku z tym taki punkt programu bardzo tematyczny.
A jak wyglądają takie przygotowania? To jest bardzo trudna praca?
To nie są jakieś specjalne przygotowania, to jest po prostu punkt programu wychodzący z realizacji naszych poszczególnych jakichś zadań w miesiącu. Nie ćwiczymy szczególnie dzieci. To jest po prostu w trakcie roku, w trakcie miesiąca przygotowywane.
W kolejnych dniach mogliśmy zobaczyć w środę 23 maja zespoły teatralne, w czwartek 24 maja zespoły taneczne, piątek natomiast należał do solistów, zespołów wokalnych i chórów.
Jest z nami solistka z Sobótki. Przedstaw nam się.
Nazywam się Dominika Bednarek, jestem uczennicą w szkole w Sobótce, właśnie reprezentuję tą szkołę.
A na Patago jesteś w grupie?
W grupie solistów.
I co dzisiaj zaśpiewasz?
Piosenkę pod tytułem Wesele.
Jesteśmy chór Moderato z Topoli Małej. Przygotowała nas pani Marzanna Janoś. Bierzemy udział w Patago. Dzisiaj zaprezentowaliśmy piosenkę pod tytułem Cyt, Cyt.
Zaśpiewać nam kawałek piosenki?
Tak.
To proszę bardzo.
Cyt, cyt, skrzypią drzwi, Jasiu, nie otworzę ci. Cyt, cyt, ojciec śpi, obudzi się, będzie zły.
W ostatnim dniu Patago swoją twórczość zaprezentowało 8 solistów instrumentalistów oraz 2 zespoły instrumentalne. I tak tydzień działań artystycznych dobiegł końca.
Jak ocenia pan poziom uczestników biorących udział w Patago?
To znaczy troszkę żałuję, że nie mogłem uczestniczyć w tych wcześniejszych koncertach, ponieważ mnie nie było na miejscu tu w Ostrowie. Ale dzisiaj bardzo mi się podobało, ja się bardzo cieszę, że pod Każdym względem, również muzycznym, dzieci mogą uczyć się w naszych szkołach i te swoje umiejętności nabyte podczas lekcji mogą tu prezentować. Pewno wiele z tych dzieci jeszcze pobiera gdzieś lekcje chociażby muzyki prywatnie, ale mają tu możliwość pokazania tego, czego zdążyli się nauczyć i co zdążyli osiągnąć.
A co daje udział w Patago uczestnikom?
No na pewno bycie sceną, co jest bardzo ważne, takie występy publiczne pewno przygotowują do przyszłego życia, ale również troszkę oklasków, czasami dużo bardzo oklasków, śmiechu i radości tych dzieci z tego, że mogły się pokazać, wspólnie ze sobą być i bawić razem.